Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy przeglądać oczywiście nowy motyw w MSP. Dzisiaj chyba tylko sam motyw. Oczywiście wytnę wam otwieranie kalendarza, bo sobie go pozwolę teraz otworzyć. O Jezu, co to jakaś zima w lesie? Aha. No to ciekawy motyw, szczerze. Wiecie co, widzowie, jednak ten kalendarz już się nie pojawia tak zambony, więc ja go sobie jednak otworzę, wiecie, no. Pakiet jest ten sam, tak już chyba mówiłam, w sumie nie wiem. No i dobra, możemy ocenić już nowy motyw. Oceńmy tło. Czy to ma być jakiś rytuał w lesie, czy co to ma być? Kurde, ale na zimę taki motyw? Tam chyba tu ma się księżyc przebijać, albo mi się zdaje, nie wiem, bo tak jakoś jasno na tym niebie tam. W sumie trochę pasuje, bo teraz będzie pełnia niedługo księżyca, także nie wiem. Ale Boże, to tło do mnie jakoś nie przemawia za bardzo, nie wiem. Czy ono mi się kojarzy w ogóle? Tu w ogóle jakiś taki, nie wiem, tu jakieś groźne coś, nie wiem co to jest, jakieś małe groźne coś. To może dajmy za ten motyw 9, dobra, bo ja nie wiem, czy on mi tu pasuje, szczerze, wiecie. Dobra, ocenimy teraz rzeczy. O, kliknęłam siebie oczywiście, bo ta animka jest taka zarąbista, że ona... No. Ej, no nie, nie podoba mi się ten motyw śmierci na święta. Co to ma być? Ja ostatnio dużo oglądam creepy historii, a teraz chciałabym się trochę oderwać, szczerze, więc... No ta choinka jest fajna. A, dark, no tak. No, trupie czachy, no nie, no połączenie Halloween z tym to już trochę, no nie wiem. To dla mnie chyba troszeczkę za dużo. Więc ze rzeczy bym dała takie 7,5. One są dosyć tematyczne, ale no nie podobają mi się. To są mroczne, nie wiem, święta. Był też Black Beach taki motyw w lato. Czy jakoś tak. Black Beach, nie wiem. No, że czarna plaża, więc to już mi bardziej pasowało niż święta mroczne. Nie wiem. Dobra, a animki? Może animki będą jakieś fajniejsze. O nie. Boże, jakieś rytuały ze świecą, no ja nie wiem, no czy to pasuje do Wigilii.
O, śniegiem zarobiłam. Aha. No dobra, to jeszcze jest trochę zimowe chociaż, ale... No to nie wiem, co w tym motywie możemy dać za ocenkę za animki? <laughs> Czekajcie, bo to jest świeca. Zwykła, no dobra, to jeszcze takie obojętne chyba. Chociaż. Bo reszta to... O Jezu. Nie no, wolałabym jakieś... Nie no, wiem, że choinka też jest okultystyczna, ale... To mi się kojarzy z jakimś wywoływaniem duchów, nie wiem, ale... Więc nie wiem, co tu mogę powiedzieć. Dobra, dajmy za animki też... No może o 8, bo tu się trafiła taka jedna... Nie, która to była? Ta ze świecą i ta. To... Dobra, to 8,5 niech będzie może. W rzeczach to tylko ten taki renifer chyba ze słomy, czy co to tam było. Nie wiem, co to było. Nie, to jest jakiś kozioł? Nie wiem, co to jest, kurde. <laughs> Kozioł. No bo ma takie, wiecie, no. No a reszta to tam, no. To moda dziewczęca, widzowie. O, ej, dodajmy sobie to, to jest ładne. Ej, czy dodali rzeczy do kliniki? Patrzcie na tą twarz, czekajcie, ja sprawdzę, czy dodali rzeczy do kliniki. Czy to już było? A nie, te oczy chyba już dodali. Nie, sorry, one już tu były. Dobra. Szczerze, wolałbym jakąś królową lodu niż jakieś... Nie wiem. Święta w ogóle mi się nie kojarzą z Halloween, mimo że ja tak jakoś na Halloween lubię robić sobie święta, ale na święta to nie wiem jakoś za bardzo. Nie wiem. No to z tej strony może jeszcze ewentualnie włosy mi się podobają, ale one też najlepsze nie są. Mamy coś jeszcze tutaj? O, coś takiego. Nie no, te włosy też nie mój typ. Ja nie lubię takich krótkich na górze, a te spod spodu takie długie. Nie, nie lubię takich. Spódnica chociaż ładna w sumie. Możemy ją dodać sobie w sumie.
Jezu, tu jeszcze będzie 8 stron tego motywu. Aha, tu nic. Tu chyba nic nie dodam. To jest fajne trochę. A nie, za krótka ta grzywka, wiecie? Dobra, to se możemy dodać. Dobra, resztę raczej nie będziemy dodać, bo nie. O, mamy te włosy, co ja miałam. Ojeju. To może... Czekajcie. No zrobimy je blond w tym roku może. Co to jest? Czapa? To jest? Nie, dobra. Bo może takie jasno-czerwone w sensie. Nie no, to nie jest czerwony, ale czekajcie, taki blady czerwony. To jest bardziej różowy już. Nie ma bladego czerwonego chyba tutaj. Nigdzie nie widzę przynajmniej. No to dobra, zróbmy może tak pomarańczowy bardziej. To czapa to możemy ją dać na niebiesko w sumie. Tylko może taka, o. Dobra, może być. Te buty też kiedyś miałam, to możemy je dodać, nie wiem tylko czy... A może... No, albo może zróbmy je też niebieskie w sumie. Zróbmy je też niebieskie, o. To takie właśnie ciemniejsze, o. A może to zróbmy, czekajcie, to jest... Nie, to jest to. To może to jaśniejsze trochę zróbmy. Nie wiem, a dobra, to może być. A to... Nie, no to zrobimy oczywiście białe. Takie najbielsze, jakie się da. Dobra. Ej, no ubrania nie są takie najgorsze z tej strony na przykład. Jeszcze tu mi się podobają, chociaż one nie no nie no, mogłyby być do tego motywu, ale niekoniecznie w sumie, więc... To ja kiedyś chciałam użyć, nie wiem, nigdy tego nie użyłam. <laughs> Chyba. Nie no, kiedyś chyba użyłam w sumie, nie wiem. To jeszcze sobie dołóżmy. To jest jakieś satin, no nie wiem, co to znaczy, ale... Nieważne.
O co to? Ej, to ładne jest nawet. Chociaż nie wiem. Ej, to fajne nawet poniekąd. Tylko tak razem, no nie wiem, jak to pokolorować. Dobra, dodajmy to po prostu. No ubrania są nawet obiecujące, no. <laughs> Pierwsze strony są gorsze, bo one tam mają trupie czachy czy coś. O, dobra, tu znowu są. Także... O, nawet majtki. Nie no, nieźle. Szal? O szalu nie wiem, co sądzić. W sumie mógłby być, ale w tych kolorach, dobra, nie wiem, czy w tych kolorach, ale może dodajmy go. No, dobra, może być. Dobra. No to za ubrania, no niektóre są ładne, mają krój, kolory może niekoniecznie ładne, bo nie wiem sobie, no to ma oryginalne, w oryginalnym kolorze wzięłam, ale to może tak, tak jak animki 8,5, bo niewiele rzeczy kupiłam. Dobra, ten motyw nie przypadł mi za bardzo do gustu, wiecie? No. Dobra, widzowie, to ja dziękuję serdecznie za oglądanko. Pozdrawiam. Pa, pa, wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Pa, pa.